Cześć, ja jestem Piotr Maciejczak z kanału Piotr Maciejczak i chciałem porozmawiać z wami o nadchodzącej lidze Path of Exile Necropolis. Nadchodzącej już niedługo, bo 29 marca w piątek już będziemy mogli sobie pograć. I Necropolis jest ligą bardzo dużą, jedną z naprawdę większych, jedną z największych ostatnich lat. I zobaczmy, co takiego się zmieniło. To będzie takie podsumowanie 15 najważniejszych zmian. Rzeczy, które wprowadza patch 3.24, o których warto, żebyście wiedzieli, jeśli zastanawiacie się nad rozpoczęciem. Mechanika ligowa związana jest z tym, że napotkamy na swojej drodze na grabarza i ten grabarz, nowy NPC, da nam specjalną latarnię, która pozwoli nam, przechodząc z lokacji do lokacji, napotykać specjalne opętane przez duchy potwory. I te potwory mogą być silniejsze, mogą dać nam specjalne nagrody, a mogą po prostu wydropić tak jakby swoje własne ciało, które możemy kliknąć. Zjawi się grabarz i weźmie na swojej taczce ciało, zaniesie na cmentarzysko i następnie na tym cmentarzysku będziemy mogli dokonać czynów haniebnych, to znaczy będziemy mogli te ciała naszych przeciwników wykorzystywać jako materiały craftingowe w produkcji potężnych przedmiotów. Tak zwany grave crafting. Ja idąc tradycyjnym polskim nazewnictwem, wygląda na to, że niedługo czeka nas prawdziwy grobing. Kolejna zmiana dotyczy nowych i zreworkowanych unikatów. Generalnie sprawa wygląda tak, że w Path of Exile Necropolis będziemy mieć paręnaście nowych przedmiotów unikatowych związanych m.in. z mechaniką ligową lub z uber bossami, najsilniejszymi bossami w grze, ale do tego w 3.24 czeka na nas rework, czyli taka właśnie przebudowa wielu unikatów, które do tej pory raczej nie były używane albo były całkiem rzadko. Żeby daleko nie szukać, Wraithlord Bone Circlet będzie teraz bardzo ciekawym hełmem, hełmem z specjalnymi Abyssal socketami, czterema takimi socketami, który pozwoli nam, no cóż, posiadać cztery dodatkowe spektry kosztem tego, że nie będziemy mieć minionów, które nie są spektrami, czyli to są bardzo ciekawe przedmioty. I właśnie pytanie, skąd takie przedmioty, jak ten na przykład Wraithlord Bone Circlet albo nowy zreworkowany Manastorm Lacewood Spirit Shield? I odpowiedź jest prosta, będzie to drop z nowych Tier 17 map. To będą mapy, na których będziemy mieć bossy słabsze niż uber bossy, ale silniejsze niż zwykłe bossy, silniejsze niż jakaś Maven, niż jakiś Shaper, niż jakiś Exarch czy Eater, ale słabsze od uberowych wersji. Jedną z rzeczy, na które bardzo narzekałem w Path of Exile, był właśnie zbyt duży przeskok między, cóż, zwykłymi bossami, a tymi najsilniejszymi, ultimatywnymi uber bossami. I teraz mamy ten krok pośredni. Bardzo podoba mi się ta zmiana. Myślę, że coś takiego powinni wprowadzić już dawno i z tego, co widzieliśmy, te boss fighty, te mapy, to wszystko wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. I zapowiada się, no, że jednak będzie też wyzwaniem, no bo te mapy będą miały też specjalne modyfikatory, które będą związane tylko właśnie z tymi mapami i nie będzie się dało ich rerollować. Są unmodifiable, czyli taka, jaka nam wydropi, no to albo ją sprzedajemy, albo próbujemy swoich sił. No ale dobra, po co w ogóle będziemy robić te mapy tier 17 oprócz tych Paru nowych unikatów. No, dobre pytanie. To z tych mapek będziemy dropić fragmenty, które będą od teraz sposobem na wejście na Uber bossy, czyli na przykład właśnie Uber Eater, Uber Exarch, Uber Maven. Do tej pory, by wejść na tego typu walkę, trzeba było wydać punkt na Atlasie i mieć zwykłą wejściówkę, ale prowadziło to do pewnych ekonomicznych patologii, to znaczy pod kątem opłacalności, cóż, graczom kompletnie nie opłacało się robić nigdy zwykłych bossów, ale jeśli nie miałeś totalnie przepotężnej postaci, nie nadawała się ona też na Ubery, więc skończyło się to tym, że masa graczy nigdy nawet nie próbowało podchodzić do bossów, zawsze po prostu sprzedawali wejściówki, bo wiedzieli, że nie opłaca się wchodzić na normalną ich wersję. Lepiej po prostu odsprzedać jakiemuś kozakowi wejściówki, żeby on zrobił wersję uberową. Teraz zwykłe wersje bossów i uber wersje bossów będą miały osobne wejściówki, więc unikniemy tym samym takich sytuacji, w których nie opłaca się iść na bossa, bo lepiej, żeby go ktoś zrobił inny. Świetna decyzja, myślę, że trochę spóźniona, ale naprawdę, naprawdę dobra. Kolejną zmianą w Path of Exile Necropolis jest w zasadzie garść zmian, które chciałbym uznać za jedną, to znaczy Quality of Life. W nadchodzącej lidze mamy tak dużo zmian dotyczących jakości życia, że tak powiem, to znaczy dużo zmian związanych z usprawnieniami handlu, zmiany związane z linkowaniem przedmiotów. Teraz po prostu wystarczy przytrzymać kombinację klawiszy Ctrl-Shift, żeby przedmiot się linkował. Nie będziemy musieli klikać nawet i parę tysięcy razy, jak do tej pory. Jest Quality of Life Panteonu, który teraz nie będziemy musieli powtarzać go na każdej postaci, wystarczy, że zrobimy go na jednej. Najzwyczajniej w świecie będzie bardzo, bardzo dużo zmian skupionych na uprzyjemnieniu naszego życia. Tak, żebyśmy marnowali mniej czasu, a nadgarstki nie były na nas złe, że je nadużywamy. Jeśli chodzi o zmiany związane z Quality of Life, mam o nich cały film, tak więc możecie się z nim zapoznać, jeśli jesteście ciekawi. Ale jedna ze zmian jest tak duża, że nie mógłbym po prostu nie poświęcić jej całego segmentu, bo to już nie jest Quality of Life, to jest faktyczny rework endgame'owego systemu. Endgame w Path of Exile był w pewnym stopniu zawalony, to znaczy było tam za dużo takiego mikromanagementu, czyli zajmowania się takimi pierdołami, nie tylko, że masz mapę i idziesz nią zrobić po prostu anihilując stwory na swojej drodze, tylko nie. Masz mapę, musisz zrolować na niej odpowiednie modyfikatory, potem musisz przygotować odpowiednie sekstanty, albo samemu je załatwiając, albo kupując odpowiednie kompasy od innych graczy. Wkładałeś odpowiednie skaraby, fragmenty, wybierałeś odpowiednią misję danego mistrza. Teraz to wszystko zostało uproszczone. Sekstanty już nie istnieją, sekstanty zostały wyrzucone, dzięki Bogu. Mistrzowskie misje, to znaczy misje związane z Alwą, Nico, Einharem i June, też już nie istnieją, to znaczy będziemy mogli ich spotykać i nadal są elementem gry, po prostu nie będą misjami, które możemy aktywować z hideoutu. Zamiast tego moc z sekstantów czy z tych misji została, że tak powiem, przeniesiona na samo drzewko i skarabeusze. Skarabeusze zostały mocno rozwinięte, są teraz ciekawszym systemem. Może prędzej czy później doczekają się osobnego filmu na kanale, a nasze drzewko rozwoju Atlasu Jest bogatsze niż kiedykolwiek. Bogatsze nie tylko dlatego, że ma po prostu nowe punkty do rozdania, ale też dlatego, bo te punkty zostały po prostu zbufowane. Bo tak, nie mamy już potężnych sekstantów, nie mamy już mistrzowskich misji, ale wszystkie na przykład szanse na pojawienie się danej mechaniki zostały znacznie zwiększone. Punkty, które wcześniej dawały na przykład 4% czy 6% na to, że spotkamy jakiś tam rodzaj wydarzenia na naszej mapce, teraz wskazuje na przykład 8 czy 10%. I co warto wspomnieć, to też będzie pierwszy przypadek ligi, która od razu w momencie wyjścia będzie posiadać część drzewka rozwoju Atlasu związanego z obecną mechaniką ligową. To znaczy cała ta mechanika z grabarzem Necropolis będzie od razu posiadać poświęcone sobie punkty na Atlasie, które będziemy mogli ładować, jeśli ta mechanika nam się spodoba, jeśli będziemy chcieć ją wykonywać i jak najwięcej z niej zdobywać. Jak już jesteśmy w temacie Atlasu, to warto wspomnieć, że sam Atlas generalnie też otrzyma parę nowych, bardzo znaczących keystone'ów i przytoczę wam jakieś z nich. Przykładowo jeden keystone Unwavering Vision jest przepotężny, bo po zainwestowaniu w niego jednego punktu otrzymujemy 20 dodatkowych punktów, ale działa on na takiej zasadzie, że nie dość, że nie możemy zdobywać skarabeuszy, to do tego nie możemy też ich zużywać na naszej mapie. Więc jeśli na przykład jesteś tym typem gracza, którego totalnie nie obchodzą skarabeusze, nie chcesz się paplać w takie jakieś dodatkowe rzeczy, nie lubisz mikromanagementu, chcesz po prostu wejść na mapkę i klepać, no to słuchaj, to jest coś idealnego dla ciebie, bo one w ogóle ci nie będą dropić, nie będziesz mógł ich nawet użyć, ale w zamian masz 20 Atlas Passive Skill Pointów i super. Wydaje mi się swoją drogą, że to będzie po prostu też bardzo silny keystone na początku ligi, w pierwsze parę dni, gdy i tak nasz dostęp do skarabeuszy pewnie byłby mocno ograniczony. Ja poważnie zastanawiałbym się nad wzięciem tego w pierwszy weekend. Tak czy inaczej spodziewam się, że lada moment jeszcze przed startem ligi doczekamy się nowej, pełnej wersji Atlasu zuploadowanej tutaj na poeplanner.com Atlas Tree. Na moim kanale na pewno też pojawi się parę propozycji atlasów dla tych, którzy nie wiedzą, jak rozwijać swój i szukają jakiejś inspiracji.
Siema, Piotrek zapomniał wspomnieć przy omawianiu drzewka atlasowego o możliwości tworzenia presetów, czyli takich zestawów strategii atlasowych, które możecie zmieniać w dowolnym momencie, dzięki czemu zaoszczędzicie masę czasu oraz Orb of Unmaking.
Ale niezależnie od tego, jakie są wasze plany, jeśli chodzi o progresję endgame'ową, to mogą was zainteresować nowe gemy. W Path of Exile Necropolis będziemy mieć dostęp do 8 nowych gemów transfigurowanych, do Artillery Ballisty, Elemental Hita, Ice Shota, Incinerate'a, Kinetic Blasta, Poisonous Concoction, Summon Holy Relic oraz do Tornada. Będziemy mieć też parę nowych Gemów supportujących, wspomagających. Jednym z najciekawszych jest według mnie Sacred Wisp, typowo dla Wondera. Będzie to działało na takiej zasadzie, że atakując różdżką będziemy przyzywać takie święte duszki, które będą używać umiejętności razem z nami. To jest trochę jak Mirage Archer, do którego dostęp mają łucznicy, tylko w wersji Wondera. W sumie to jest dosyć podobny koncept. Za ważną zmianę można też uznać buffy i nerfy i tutaj powiem szczerze, skupiłbym się przede wszystkim na nerfach. Zapowiada się na to, że najmocniej wciry w tym patchu dostali użytkownicy takich umiejętności jak Penance Brand of Dissipation, Storm Brand of Indecision, Tornado Shot, które cóż, po wielu ligach dominacji zostało znerfione pięciokrotnie. Jest wolniejsze, kosztuje więcej many, mniej bije, ma mniej projectili, a szkoda gadać. Do tego ulubieniec publiki Summon Raging Spirit, teraz bije sporo mniej. Ale od razu mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o startery, które są na moim kanale YouTube z zeszłej ligi, takie jak Toxic Rain Pathfinder, Lightning Arrow Deadeye czy Detonate Dead Elementalist, nadal są to absolutnie topowe startery. Nie musicie szukać daleko, możecie je wziąć. One nadal będą działać i będą super. Powiedzieliśmy też o jakichś paru nerfach, a teraz porozmawiajmy o czymś, co wzmocni siłę naszej postaci, a mianowicie powrót tatuaży. Tatuaże to system z ligi Trial of the Ancestors, który, cóż, pozwalał nam aplikować no właśnie te tatuaże do naszego drzewka rozwoju pasywnego, drzewka naszej postaci i tatuaże były czymś jednorazowym, to znaczy od razu po Trial of the Ancestors wypadły z gry, nie dało się ich już w żaden sposób zdobyć. Aż do teraz, bo w lidze Necropolis tatuaże wracają, będziemy mogli znowu je zdobyć, chociaż oczywiście część z nich uległa zmianie. Niektóre drobnym nerfom, niektóre drobnym buffom, chociaż powiedzmy sobie szczerze, głównie nerfom, ale nadal będą czymś potężnym. To nadal jest duży boost dla naszych postaci. Kolejna rzecz to taka mała drobnostka, którą ja osobiście bardzo lubię. Ja lubię takie pierdółki, mianowicie Witchka otrzymała dialog w drugiej części kampanii. To znaczy Witchka ma świetne według mnie dialogi, jest świetnie napisaną postacią, ale ma te dialogi tylko do aktu czwartego, później się urywają, więc jeśli ktoś z was docenia kunszt tutaj aktorski, to Witchką warto zagrać. Ja w sumie bardzo chętnie chyba aż zacznę elementalistką w lidze Necropolis, żeby zobaczyć, co będzie miała do powiedzenia w akcie piątym, szóstym i tak dalej, aż do 10. Kolejna rzecz nowa w patchu 3.24 to nowe supporter packi, to znaczy Krzysztof Wilczyński, Chris Wilson próbuje wyciągnąć nasze ciężko zarobione pieniądze i powiem szczerze, że ze mną mu się chyba uda, bo jestem totalnie zachwycony, jeśli chodzi o nowy hideout będący częścią jednego z supporter packów, taki latający w przestworzach żółw. Przyznam się szczerze, że nie czytałem za dużo Terry'ego Pratchetta, ale Latający przez kosmos żółw to jest po prostu estetyka, która do mnie trafia, a że Grinding Gear Games po prostu robi dobre rzeczy cały czas, to chętnie ich wesprę. I wiecie co? Zmiany zapowiadają się naprawdę dobrze. W sensie, serio, zapowiada się jedna z tych takich lepszych lig. Jedna z najlepszych. Grinding Gear Games naprawdę przechodzą samych siebie ostatnio. Ale nieważne, jak dobry będzie patch, to cóż, gra się lepiej, jak ci dobrze idzie. I jeśli szukasz jakiegoś buildu, jakiegoś poradnika, to tutaj w tym punkcie chciałbym po prostu powiedzieć, że niedługo, w następnych paru dniach na tym kanale pojawi się bardzo dużo poradników, czy to starterów, to znaczy jakichś buildów na start, nowych oraz odświeżonych, czy to różnorakie poradniki dotyczące czy to grania na hardkorze, czy zarabiania, może dotyczące tego, jak zacząć w PoE, jeśli jesteś nowy. Ale niezależnie od tego, czy jesteś nowy, czy stary, to jedną z najciekawszych rzeczy w nadchodzącym Necropolis jest Liga Cmentarzysko, to znaczy liga organizowana przeze mnie, na którą chciałbym Cię zaprosić. Cmentarzysko będzie ligą, którą organizuję wspólnie z Endorfi, na której będzie można pograć w wspólnej ekonomii, z osobnym laderem, z masą nagród i wyzwań, niezależnie od tego, czy jesteś w PoE weteranem, czy nowicjuszem. Fajnie, jakbyś wpadł i spróbował swoich sił na cmentarzysku. Naprawdę pierwsza edycja była fenomenalna, zagrało ponad 1000 graczy, ja byłem zachwycony. Mówię, mieliśmy własny ladder. Było takie poczucie wręcz rodzinne, gdy logowałeś się, pisałeś na globalu, a tam same ziomki albo obcy, którzy szybko stawali się ziomkami po tym, gdy przehandlowaliście wspólnie parę razy albo pomogliście sobie nawzajem. To jest na razie wstępna zapowiedź, więcej informacji w następnych paru dniach. To tyle, dziękuję za całe wsparcie, dziękuję, jeśli dotarłeś do tego momentu i widzimy się już niedługo, czy to na innym filmie, czy to na Twitch TV/Piotrmaciejczak, gdzie od 29 marca, od premiery Ligi Necropolis, będę streamował po 16 nawet godzin każdego dnia, każdego dnia. Grindset, Sigma Grindset, pa!